Jak wyglądała dieta przez najbliższe dni? Czy ona była bardzo y, różniąca się od tej, która była miesiącami?
A bananów pożarłem i <laughs>
Banany top. Co, co, co jest to w takim razie top jeden ulubiony posiłek?
e, pomidory.
Drugi?
<laughs> Banany. <laughs>
A na trzecim miejscu?
E, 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 na trzecim, ale to, to za dużo, ja nie mam tyle w głowie. Ja, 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 mój mózg tyle nie przetwarza więcej. <laughs>
Dobra, a jakby Piotr Żyła mógł wybrać, co chce zjeść yy, bez liczenia kalorii, co to by było?
Znaczy ja nie muszę wybierać, bo ja po prostu jem.
Tak?
<laughs> Tak.
Można tak?
Nawet trzeba. <laughs>
Tak? Ulubiony posiłek w takim razie taki wysokokaloryczny.
E, znaczy, ale w sensie, że jak? Że ka- kalorycznie?
Wysokokaloryczny. Czyli nie banan ani pomidor.
No nie, <laughs> no nie. Ale tak, no zje się czasem tego burgera, no.
Czyli można sobie pozwolić.
Z frytką. <laughs>
Jedną.
Jedną dietetyczną z bukietem warzyw, no.